Czy poznałaś jakieś gwiazdy prywatnie? Czy macie kontakt albo czy gwiazdy poznają cię i na przykład mówią: hej Ania?
Zdarzyło mi się kilka z gwiazd poznać prywatnie, czasami dzięki temu, że moi znajomi dziennikarze z różnych krajów to na przykład ze swojego kraju jakąś gwiazdę, która jest na przykład Szwedem z pochodzenia, znają i, i, i z tego powodu byliśmy gdzieś na jakiejś kolacji czy na jakimś, na jakimś spotkaniu.
Mhm.
I są też rzeczywiście gwiazdy, z którymi mam już jakąś relację, oczywiście jakąś mini relację, bo wiadomo, że te pięciominutowe spotkania raz na parę miesięcy to nie jest żadna znajomość, ale jest mi oczywiście bardzo miło, jak na przykład Hugh Jackman pamięta, całuje mnie na powitanie i pamięta też to, że zawsze staram się, żeby te rozmowy moje były trochę bardziej filozoficzne niż tylko jakieś takie, jakieś takie small talki na temat filmu, dzięki czemu mogę już łatwiej przejść do poważniejszych pytań i, i, i wiem, że, jakby, że, że nie muszę już tych wstępów robić. Chris Hemsworth jest też taką gwiazdą, z którą, z którą przez jakiś czas bardzo intensywnie się spotykaliśmy co miesiąc czy co dwa miesiące, bo on bardzo dużo grał, a on w Australii miał jednego z najbliższych swoich przyjaciół Polaka, w związku z czym zawsze na dzień dobry mówi: dzień dobry, jak się masz, ty jesteś ładna, bo tyle umie powiedzieć po polsku. I to jest zawsze taki stały element tego, jak się, jak się z Chrisem Hemsworthem spotykam.
Ale to nie tylko on stwierdził, że ty jesteś bardzo ładna, bo także zostałaś skomplementowana przez no, najpiękniejszą tak naprawdę kobietę no, na świecie w sumie, Angelina Jolie. Jak się wtedy poczułaś, gdy to tak miło się do ciebie odniosła, tak właściwie znana i światowa gwiazda?
To zawsze jest oczywiście bardzo miłe, kiedy ktoś mówi komplement. Ja się też nauczyłam tego, że i Brytyjczycy, i Amerykanie generalnie tacy są. Bardzo ciepli, bardzo pozytywni i kiedy tylko mogą, starają się znaleźć coś pozytywnego, albo skomplementują sukienkę, albo fryzurę, albo zawsze, albo makijaż, zawsze znajdą coś miłego, żeby powiedzieć na początek albo na koniec. I to jest fajne. I to jest fajne, że, że ta energia, z którą się spotykam w pracy, jest bardzo pozytywna. Ja się też tego nauczyłam od nich, żeby dawać od siebie ludziom w kontakcie coś pozytywnego, żeby nie było tylko zazdrości, czepiania się, krytykowania, bo zawsze można skrytykować, ale zawsze można też powiedzieć coś miłego. I, i ja się nauczyłam tego, że to nic nie kosztuje i że osoba, do której się mówi to coś miłego, dla niej to czasami jest coś, co zmienia jej dzień, jej humor, jej samopoczucie na cały dzień. Więc jak się czasami, niektórzy mówią, że Amerykanie są powierzchowni, ale ja uważam, że lepiej jak ktoś jest powierzchownie, czy też sztucznie miły, niż miałby być prawdziwie niemiły.
Mhm.
Wydaje mi się, że fajnie jest być sympatycznym, miłym, ciepłym i właśnie takim komplementującym.
I staram się też to, tego się od nich nauczyłam w tym sensie, że staram się to też wdrożyć w, w swoje życie.
A jaka w ogóle jest w rozmowie i prywatnie Angelina?
Ja ją, proszę pamiętać, poznałam jeszcze przed, dwukrotnie z nią rozmawiałam, ale jeszcze przed całym zamieszaniem z, z rozwodem, z Bradem Pittem, więc wtedy była nieprawdopodobnie ciepła, pozytywna, chętna do rozmów um, o swoich prywatnych sprawach. Bardzo chętnie rozmawiała o Bradzie, o dzieciach. Um, wydawała się bardzo otwarta i miałam wrażenie, że jest w niej duży spokój, taki zen, że to jest osoba, nie wiem na ile to jest pozór oczywiście, ale, ale, ale odczytałam ją jako osobę taką bardzo mm, taką, y, która odnalazła spokój i która miała dużo takiego, takiej dobrej, y, spokojnej energii w sobie.